Cześć, witajcie w dwudziestym szóstym odcinku Polskiej Myśli Deweloperskiej. A dziś gra, którą nie wiedzieć czemu bałem się wziąć na tapet, gra, która dostała nagrodę zanim jeszcze wyszła i w końcu gra od jednego z najbardziej pozytywnie zakręconych ludzi tworzących gry na polskim rynku. Mowa oczywiście o grze McPixel trzy od Mikołaja Kamińskiego, znanego szerzej jako Sos Sosowski. Gra miała premierę czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na platformie Steam i G O G, zdaje się. Jest to bezpośrednia kontynuacja części pierwszej. Zgadza się, dwójki nie było. Co się z nią stało, dowiecie się z prześmiesznego filmiku pod tytułem The Unmaking of McPixel dwa, no i też w toku rozgrywki trzeciej części. W grze wcielamy się w tytułowego McPixela, który stawiany w bardzo niecodziennych i absurdalnych sytuacjach musi często niekonwencjonalnymi metodami ratować świat. Wszystko w pikselowym sosie. Zapraszam do oglądania. Jakbym miał opisać grę jednym zdaniem, powiedziałbym, że jest to zbiór mocno absurdalnych gagów. Część z nich jest ze sobą niepowiązana, część to logiczny ciąg wypadków. W tle jest też fabuła, choć przez większość czasu mogłoby się wydawać, że jej po prostu nie ma. Gra jest podzielona na cztery rozdziały, każdy po cztery etapy, które to podzielone są na różnej liczby poziomy. A te dodatkowo są podzielone na tak zwane żarciki, czyli akcje lub ciągi akcji, które nasz McPixel może wykonywać, zapisywane na koniec na taśmie filmowej. Same poziomy też mogą być wieloetapowe, ba, mogą nawet prowadzić do uruchomienia minigry. Aby ukończyć poziom, należy znaleźć rozwiązanie problemu, najczęściej najmniej oczywiste. Aby jednak ukończyć poziom na sto procent, należy znaleźć wszystkie żarciki, co wymaga kilkukrotnego powtórzenia. Ale uwierzcie mi, w żaden sposób to nie frustruje, a dodatkowo można pomijać te, które już przeklikaliśmy wcześniej. Za każdy poziom dostajemy monety, które to są walutą odblokowującą kolejne etapy. A robimy to poruszając się po mieście i gdy napotkamy dymek z ilością monet i mamy ich wystarczająco, to możemy po prostu kliknąć i rozpocząć ratowanie świata. Brzmi skomplikowanie? Nie jest. Wszystko jest bardzo płynne i raczej się nie zatniecie. Po uratowaniu go mamy przerywnik, który przypomina mi trochę ten, gdy znajdowaliśmy ogóra w Larrym siedem, a potem mamy statystyki, gdzie wyliczono nam nawet ilość kliknięć myszy.
Sam McPixel ma dość specyficzny sposób komunikacji międzyludzkiej. Zazwyczaj pierwszy kontakt nawiązuje poprzez soczystego kopniaka. O dziwo, tylko jedna postać w grze tak na poważnie mu oddała. Poza tym mamy tutaj mnóstwo nawiązań do innych gier. Na przykład etap parodiujący Among Us czy Wolfensteina trzy D. Są też wspomniane minigry. I tak mamy na przykład celowniczek czy beat 'em up. Mamy też cały etap, gdzie przechodzimy przez różne generacje konsol i komputerów, co jest super nostalgiczną podróżą. Jeśli jeszcze wam mało, to pan Sos dorzucił nam motyw tajemniczego Steve'a, którego tu i tam możemy znaleźć. A gdy już to zrobimy, to często wywołujemy dodatkowy mini poziom. Razem tego wszystkiego jest chyba sto różnych poziomów. Jestem pod niesamowitym wrażeniem wyobraźni twórcy. Urzeczony jestem również grafiką. Wiadomo, konwencja pikselowa, więc fotorealizmu tu nie ma. Ale co jest siłą, to niesamowita dbałość o detale. Miasto, po którym poruszamy się, żyje, zmienia się w miarę postępu rozgrywki. Wszystko naprawdę ładnie ułożone w tej ograniczonej przecież przestrzeni. Dodać trzeba jeszcze, że każdy piksel pochodzi z ręcznie zebranych zbiorów prosto z natury. Tak przynajmniej twierdzi autor. W głowie też ciągle nucę muzykę z gry. Mam nadzieję, że zostanie ona kiedyś też udostępniona. Część kawałków to ewolucja z pierwszej części, część to nowe, ale wszystkie zapadają w pamięć, przynajmniej mi. I całość to również dzieło Sosowskiego. Wielki szacun za to. Poczepiam się jeszcze, bo czepialstwo musi być. Dwie rzeczy sprawiły, że lekko podniosłem brew. Pierwsza to małe kradzieje czasu, typu miejscami przechodzenie przez kilka plansz, które tak naprawdę nic nie wnoszą, poza wrażeniami wizualnymi oczywiście. Albo gdy monetki się przesypują, gdy odblokowujemy poziom. Później są to już większe ilości i trwa to kilka sekund, a nie możemy tego pominąć. Drugą rzeczą są takie małe déjà vu czasami. Co najmniej kilka poziomów to kopie z pierwszej części, tylko rozwinięte i rozbudowane. Ale to już jest takie czepialstwo czepialstwa z mojej strony. Podsumowując, McPixel trzy to piękna ewolucja części pierwszej. It's bigger, better, more badass, jak to kiedyś zostało powiedziane. Może nie wszystkie żarty każdemu przypasują, ale jeżeli lubicie humor absurdu, to koniecznie musicie zagrać w McPixel trzy. Polecam też zajrzeć na media społecznościowe autora, ponieważ dowiecie się tam bardzo dużo ciekawostek, czy to stworzenia gry, czy to nawet samej.
To był dwudziesty szósty odcinek Polskiej Myśli Deweloperskiej, a gra, którą oglądaliście, to McPixel trzy od Sosa Sosowskiego. Dziękuję pięknie za uwagę, trzymajcie się, cześć!